Serial Toca Life World, odcinek jedenasty, chyba jedenasty. Dobra. Ym, tam jest szef, czy tam jest szef? Nie wiem, chyba tam, bo tam są jakieś ulotki. Dobra, to chodźmy.
To włącz, ja pójdę do auta i mam jej tak, już jedz.
Oj, dzień dobry. Dzień dobry. Pomyliliśmy się, to nie tutaj. No. Czy mogę pomóc? Ehm, mm, co, gdzie jest szef? Tom. Co wy tutaj robicie? Pomyliliśmy drogi. To jest bank. I nikt się do niego jeszcze nigdy wcześniej nie włamał. Dobra, ym, ale po co nam to mówisz? Dobra, weź tu, weź tutaj, weźcie tutaj o plany budynku, będziecie wszystko mieli. Tu macie cały plan i się teraz więcej nie zgubicie. Dobra, dziękuję. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, to w planie jest pokazane, że prosto. Dobra, to idziemy prosto.
No co gdzie masz?
Mm, nie, to nie tu. No to nie tu. Ojejku, pomyliliśmy się. Dobra, to chyba było na pięćdziesiątym szóstym piętrze. No. Chyba jednak tak. Dobra, jedziemy wyżej. Dobra, to chyba tu. Hej, Ivy!
Hej.
Baniak, aha.
Dobra.
To, to wiem, wiem wszystko.
Dobra.
Tu jest poczta, to mama ci pójdzie.
Dobra. To tam jest, tak?
A jako...
Tak.
Iwi, jutro masz mamy przypomnieć kopertę dla Justyny.
Dobra.
Mhm.
Mm, są jakieś druki.
A co na tej kopercie ma być?
Dobra.
A na kiedy?
Puk, puk, puk.
No.
Zapraszam. Dzień dobry. Dzień dobry. Um, my chcielibyśmy um,
Idę wam po wodę.
się od... A nie, na razie, na razie, na razie wychodzimy. Ej, to czego wychodzimy? Co się stało? Nie, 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 bo ja wymyśliłam coś takiego, bo ten, bo słyszałeś, że o, wydrukowaliśmy druk. No wydrukowaliśmy druk, wywalimy go z śmietnika, przepraszamy. Dobra, nieważne.
Idę ci się przyniosę.
To nie będzie nam potrzebne. Wywalimy to wszystko do śmietnika.
Ja ci to chyba koło szóstej nawet już kąpam.
Mm. Ale nie o to chodzi.
Wcześniej. One się nie kąpią chyba, nie?
Przecież słyszałeś, co tam ten pan wcześniej mówił?
Czy kąpią?
Że nikt jeszcze nie obrabował tego banku.
No, no to nie jest. Ja chyba nie będę czekał.
No. Może byśmy się poszli przebrać, a następnie byśmy tu wrócili i ukradli cały bank. <gasps> Tak. Oni mało tutaj dają, dlatego moglibyśmy zarobić fortunę, mieszkać w jakimś willi i mieć dom dla naszej córki i dla nas. No. Więc jak? Robimy ten plan? Tak! Dobra, tylko sami nie możemy działać. Zapytajmy się Iwonki, może ona nam będzie chciała pomóc. No jasne, że tak. To idziemy. Dobra, idziemy. Iwi.
Tak.
Ym, spotkanie o trzynastej w sali konferencyjnej, dobra?
Okej, ale o co biega?
Nie, nic, nic, tylko wytłumaczymy ci wszystko tam, bo tutaj koleś nas podsłuchuje.
Dobra.
To pa. My musimy na razie iść do... E, na razie musimy iść do...
Aha.
Y, po prostu idziemy.
No, dobra. Hej, Maciek.
Hej, co tam?
Fajnie tu się pracuje.
No. Mi też się tu fajnie pracuje.
No.
Dobra, szybko. Na salę konferencyjną. Poczekaj, tylko gdzie jest sala konferencyjna? Tu? Tak, tutaj. Przepraszam, niech pan idzie gdzieś indziej, bo tu mam spotkanie. Dobrze, do widzenia. Do widzenia. Do toalety sobie pójdę. Dobra. Tutaj? Tak, tutaj.
Olo, proszę stąd wyjść, to jest sala konferencyjna. Tylko dla wybranych osób, a państwo... Ja jestem sprzątaczką, a państwo chyba nie mają tutaj wstępu. Ym, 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 y, mamy wstęp. <laughs> Mamy wstęp. <laughs> Dobrze, ale na razie się stąd wynoście, bo dopiero co tutaj posprzątałam. Dobra, dobra. Idziemy stąd. Hmm. Zepsuło nam wszystko. Co teraz zrobimy? Nie wiem, zaczekamy, aż ona se pójdzie. Dobra. Czekamy. Oj, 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 dobra, idę tutaj. Dobra, idę pracować dalej. Parę godzin później. Dobra, już jestem strasznie zmęczona. Wracam do domu. A wy, dzieciaki, dalej tu stoicie? Nie, szef nam kazał po prostu odrobić tutaj pracę. Dobra, dobra. Tak na niby ona zjechała na dół. Dobra, możemy wejść. Chodźmy. Dobra. Ym, zastąp mnie na razie, dobra?
Maciek.
Dobra. Dobra, co chcecie? Ym, jest taka sprawa. Chciałabyś obrabować bank?
Tak.
To, to będziemy mieli dużo, dużo fajnych prac. Wystarczy, że... Nie, co to ja tu włączyła? Dobra. Coś mi się tu powłączało. O nie, projektor! O nie. Dobra, muszę go zamknąć. Dobra. Nieważne. Mm, tutaj wyczyścimy tablicę, żeby nic tutaj nikt nie wiedział, że my tu w ogóle tu byliśmy. Dobra, ja wyłączę komputer. Dobra. I tak. Ym, robimy tak, że... No weź, zamknij komputerze. Yy, dobra. Yy, plan jest taki, Iwonka. Yy, bierzemy tutaj. Będziemy na robić napad na bank.
<gasps>
Ty, tylko nikomu o tym nie mów.
Mhm. A mogę Maćkowi?
Nie, nie mów Maćkowi, a poza tym masz już męża Oliego. I co, ty teraz w Maćku się zakochałaś?
Nie, po prostu z nim się koleguję.
No to może lepiej Oliemu. Oli przy, pro, umie prowadzić samolot?
Tak.
No to tak. Ym, To zrobimy tak. Y, poczekaj, na razie nie zadzwoń.
Zadzwonię chwilę do Oliego.
Dobrze, na razie nie dzwoń. To jest trzy, trzy, robimy trzy piętra. Jedno piętro, drugie piętro i tu trzecie piętro. Tu wchodzimy. Widzisz? Tutaj wchodzimy.
Mhm.
Potem idziemy tutaj. Idziemy na to piętro, w którym teraz się znajdujemy. Czyli tu. O tu, do sali konferencyjnej nie idziemy. Tylko po prostu idziemy na to piętro, to jest sala konferencyjna.
Przekładam się z powrotem do twojej.
Yy, a bank? Nie. Aha, dobra, poczekaj, musimy tu zmazać wszystko. Dobra, zmażemy tu wszystko. Trzy piętra. Raz, dwa i trzy.
Teraz mogę już.
I trzy. I tutaj idziemy. Tu wchodzimy. Tylko tak, żeby alarmy. Tu jest bank.
Justi, jak to jest, że Iwonia pięknie jadł?
Yy, tu jest bank. I tutaj. Tu się musimy jakoś wejść. Ale tu nie możemy przejść, bo tam są zabezpieczenia. Oraz ochroniarz. Więc pójdziemy tu do góry. Nie wiem, czy na samą górę. Nie, tu jest szyb wentylacyjny. Tam obok dyrektora. To pójdziemy tu do dyrektora. Przejdziemy tak, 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 tak. Nie, tu nic nie ma sensu. Nie mamy planu budynku, więc nie wiemy co i jak.
Em, ja mam.
Ej, już wiem, możemy pójść zmienić pracę. Ja będę sprzątaczką.
No dobra, z, z Kubą może.
Ty, dobra, to my będziemy sprzątaczkami, sprzątaczami i całą, tak, a ty tu będziesz, ty się zwolni, ty się zategujesz na prezenterczynię, żeby tutaj pracować, w tym budynku.
A ja tutaj będę dalej.
Wtedy dasz nam znak.
Mhm.
Dobra.
Już pan, pan, pan
I tak na niby już była, już był wieczór, była noc. I, i znaczy nie był wieczór, nie była noc, tylko po prostu Iwonka tam siedziała, bo już była umówiona o pracę, ale oni jeszcze nie. Dobra, tu jest ten. Tu jest, dobra. Tu zapukamy, szybko. Dobra. Puk, puk, puk. Zapraszam. Dzień dobry, chcielibyśmy zmienić pracę i pracować jako sprzątacze. Ym, dobrze, ym, to jak chcecie być y, tą posadę, to zaraz wam dam klucz. Dobrze.